Witam. Tym razem pora na jakiegoś bydlaka na tapecie Yamaha YZ490. Po renowacji u nas, tulejowaniu, odbudowie w miarę możliwości. Są to cylindry już bardzo niedostępne. W ogóle motocykle całe są dosyć niedostępne, no ale cokolwiek do tego dostać graniczy z cudem, a z jeszcze większym cudem graniczy dostać coś do tego w dobrym stanie. Także tutaj jest dosyć ciekawie przygotowany cylinder, no ale jak widzicie, teraz to będzie widać, no są to cylindry, wiecie, no ostro już tam styrane życiem, wyspawane, pocudowane. No to niestety na to nie mam wpływu, tak jak to ktoś tu zrobił, to ja już, wiecie, ja już tutaj staram się jakoś super rąk nie wpychać. Na tym, co mam, bazujemy i staramy się zrobić z tego w miarę fajny egzemplarz. Odnośnie ciekawych rzeczy, jest to cylinder troszeczkę zmodyfikowany, poprawiony, troszeczkę tak jakby po portingu. I pierwszą rzecz, jaką tu widzicie, tu i tu, mamy wstawioną dosyć grubą tuleję i podparty wydech i podparty dolot. Tutaj wcześniej byli fachowcy przez duże F i była taka oto tuleja. Rzeźbiona wszystkim czym możliwe, nie wiem, pilnikiem, jakimiś kątówkami, tarczami do cięcia. Tak to mniej więcej tutaj wszystko wygląda. Wyglądało. Bardzo ciekawy fakt jest, że no ktoś, kto to robił, to jak leciało, jak kanał dyktował, albo i szerzej, powyżynał okna po prostu po całości. Okno wydechowe jest przeogromne, dosłownie można przez nie wejść i wyjść. I najgorszą rzeczą jest to, że wydech mamy większy niż dolot. No i tutaj niestety jest cały szkopuł, jest pogrzebany. W takich sytuacjach nie zawsze do końca, bo w silnikach nie idących pełnym piecem, no, jest to nie aż tak problematyczne, ale w silnikach, które by mogły pracować pełnym piecem, jest to w moment pozacierane, bo nie jesteście w stanie nigdy napełnić tego cylindra tak, żeby w nim ta mieszanka jako tako zostawała, tylko on wraz z upływem czasu przy pełnym obciążeniu zawsze się zubaża i finalnie się zaciera. Tak to wygląda. Szczególnie jeżeli jest to silnik z membraną w cylindrze i bez dodatkowych kanałów dolotowych, one się nazywają Boysen Ports, czyli bez tych dodatkowych tutaj łączników skrzyni korbowej z gniazdem membrany, z całym tutaj, z całym blokiem membrany. Także tutaj były dosyć ostre zawężania powierzchni okien, przebudowa czasoprzekroju okna wydechowego, wstawienie konkretnej przedziałki, konkretnego mostka.
Tak to mniej więcej wygląda. Tam po bokach jest popromieniowane między tuleją a cylindrem. Nie jest wszędzie na zero, no bo po prostu zależało mi, żeby to było mniejsze. Musiałem czymś ten silnik wyratować. A za to jest dosyć mocno wyportingowany dolot, jak widzicie. Bardzo fajna też przedziałka z odpowiednim promieniem, z promieniami do wejścia do centralnego kanału przelotowego, czy tam boostporta, jak kto woli. Osiągnąłem w miarę przyzwoitą powierzchnię okna dolotowego i szczególnie ta powierzchnia jest osiągnięta pod tłokiem, czyli dosyć sporo jej się znajduje przez większość, wiecie, suwu tłoka z góry na dół. Więc to też jest tutaj dosyć istotny element. Tak to wygląda od środka. No oczywiście przeloty, no to tam wszystko zgrane perfekcyjnie, tak jak zawsze u nas. No ale tutaj zwraca uwagę ten dolot. Popatrzymy, no tu spawy, no niestety, no tak to jest. Oczywiście z mojej ręki zostały poprawione spawy tutaj, wokół tulei, bo tu też były cuda. Tu jest poprawione, ta płaszczyzna jest obrobiona, no i później oczywiście już cały szereg prac. Tutaj wszystko oczywiście wyprowadzone, no tak to było wcześniej. No, także tym się nie będziemy zajmować. Bardzo fajny cylinder z tego powstał. Wyratowany na ile się dało. Głowica jest, no nie była jakoś super uszkodzona, ale był wspawany dekompresator, widzicie. Znaczy dosyć fajnie to było wymyślone, fajny tutaj kąt, fajnie żeberka wyfrezowane, nic nie pourywane. Tylko tutaj ta głowica jest strasznie niespawalna, bardzo niespawalna i tutaj było strasznie zaporowane i to było, ona nie była wrzucona na maszynie obrobiona, tylko była wydremlowana, tutaj takie spłaszczenie było. Jak wrzuciliśmy to po prostu na maszynę i tylko poprawiliśmy komorę spalania wstępnie przed zalewaniem jeszcze, to dosłownie cały spaw widziałem, był pęknięty dookoła i to się zaczęło ruszać. Także no tutaj był kontakt z klientem. Powiedziałem, o co chodzi, klient mi dał zgodę, więc zostało to tutaj na nowo zagłębione, wyspawane, jest wyprowadzona komora, pozalewane, jest instrukcja squisha, stopnia sprężania, bo tak naprawdę nie mamy tutaj żadnych danych fabrycznych, ja nie mam też silnika, więc nie wiem, jak wysoko wychodzi tłok do końca. Nie mamy tutaj żadnych pomiarów super zrobionych, więc tutaj trzeba było to wszystko ładnie wymyśleć, przygotować, dzwonić się z klientem. Pan Wojtek jest tutaj stałym klientem u nas, robi nie pierwszą 500, nie pierwszego bydlaka, więc tutaj doskonale siedzi w temacie, wie wszystko co i jak, no sprzęt jest fajnie przygotowany.
Nagrywam taki krótki filmik, żeby pokazać coś ciekawego, ponieważ no, ten cylinder, jak widzicie, no nie jest takim najlepszym okazem piękności, żeby porobić mu super galerię zdjęć. Tak jak mamy na stronie wrzuconą galerię z CR500, ale bardzo fajny egzemplarz z tego wyszedł. Z tego co widzę, te spawy raczej są głównie zewnętrzne. Tutaj ktoś od środka też spawał, ja to tutaj fajnie wyprowadzałem. Ale starałem się jak najmniej tych spawów tam, wiecie, rzeźbić, bo czasami jest tak, że jak jest ciężko spawalny materiał, to są jakieś pory w tym uwięzione i jak to mocno zeszlifujemy, sfrezujemy, to może gdzieś lekko coś cieknąć, a tak to wiemy, że to w miarę, ja to tu w miarę możliwości posprawdzałem, jakoś tam, wiecie, pozalewałem, podmuchałem na gorąco i tak dalej. No nie jest źle. Sądzę, że jak na taki motocykl bardziej jako eksponat, który nie będzie jeździł w żadnych wyścigach, tylko po prostu ma być sprawnie poskładany, palący, jeżdżący i tak dalej, nie zacierający się, to myślę, że spokojnie jest to do osiągnięcia. Także taki fajny bajer będzie wysyłany teraz na dniach. No, także jakbyście pytali, to takie sprzęty też się u mnie robią, też się tulejują, modyfikują oczywiście, jak jest na to tylko budżet i są chęci, jak najbardziej. Także no, tak to wszystko wygląda. No ten dolot mi się szczególnie podoba, bardzo ładnie się to tam wszystko schodzi. No, także pozdrawiam ślicznie, dzięki.